Nie przestraszyliście się deszczu, a kolejny zespół wam to wynagrodzi.
A ten zespół, jak sądzę, znacie Państwo doskonale.
To jest zespół Pieśni i Tańca Warmia, gospodarze tego wyjątkowego wydarzenia Ogólnopolskiego Konkursu Tańców Polskich, a zaprezentuje się przed Państwem najstarsza grupa zespołu.
Nigdy nie widziałam tej Warszawy. No w końcu, w końcu.
A zaprezentuje obrazek.
W końcu.
Obrazek warszawski, dokładnie tak nazywa się ta suita taneczna.
I także doceńmy ich występ, szanowni państwo, ponieważ jak przed chwilą się dowiedzieliśmy, grupa seniorów w składzie, który za chwilę się zaprezentuje, ostatnio razem wystąpiła przed pandemią, 3 lata temu. Także dla nich to też jest duże przeżycie, że teraz mogą się przed Państwem zaprezentować. Powitajmy bardzo, bardzo serdecznie grupę seniorów zespołu Pieśni i Tańca Warmia. Obrazek warszawski.
Ej, pani Renatka ma Martę sukienkę! Ile ich jest? Dużo, nie?
Teraz nie bądź i stuknijże się w łeb, bo czemu psujesz fajrant miną złą? Dziś pod rynek pan, on może byś co zjadł lub zabawił jakąś grą. Mniej łygosi tłum i w głowie lekki szum, bo czem jest życie, kiedy umiesz pić? Nie mów ani ech, lecz powiedz sobie nie, bo z humorkiem trzeba żyć. Człowiek żyje raz, więc wesoło trzeba żyć. Z piwem trzeba żyć, z rajcem trzeba żyć, bo fajrancie siup poleczka, po cóż talent kryć, głębsze hojce zrób i siup.
Jak zabawa, to zabawa, za miasto najpierw, a potem stawa, a po stawie na murawie, na świeżym lufcie jest tańczyć lżej, a gdy szturchańca, bo podczas tańca dostaniesz, bracie, to się śmiej. Niech się nie zdaje, że jesteś frajer, ty tańcz dziewczyno swoją, jakby nie o ciebie szło. Jak zabawa, to zabawa, melonie w rowie, na drzewie krawat, piosenka się rozlega echem, ty tańcz z uśmiechem, ty jesteś pan. Kiedy, bracie, masz już szmery w głowie, to się czujesz Napoleon. Gdy ktoś brzydko o twej cioci powie, no to wjeżdżasz mu na twarz. Chociaż ma robotę pogotowie, ale satysfakcję swoją masz. Jak zabawa, to zabawa, za miasto najpierw, a potem stawa, a po stawie na murawie, na świeżym lufcie jest tańczyć lżej, a gdy szturchańca, bo podczas tańca dostaniesz, bracie, to się śmiej. Niech się nie zdaje, że jesteś frajer, ty tańcz dziewczyno swoją, jakby nie o ciebie szło. Jak zabawa, to zabawa, melonie w rowie, na drzewie krawat, piosenka się rozlega echem, ty tańcz z uśmiechem, ty jesteś pan.
On marzył o majątku i o sławie, żeby kiedyś wielkim skrzypkiem być. A w filharmonikach w Warszawie. Muzykę kochał, jak pieśń świat. Lecz jak to zwykle bywa, chłopak zdolny był. Nie palił, nie pił, tylko wciąż muzyką żył. Los mu nie sprzyjał, a talent Antek miał. Żal z serca płynął, gdy na pięknie grał. A gdy przestawał grać, bo miał już Tego dość. Za gardło coś go ścisło, z sali krzyknął gość. Zagraj Antoś tango, goście tańczyć chcą. Tak jak ty to umiesz, tak ze łzą. Dzieci zamiast skrzypki spadnie, ty grasz o wiele ładniej. Graj, dopóki w modzie tanga są. Zagraj Antoś tango, przecież umiesz grać. Nie chcesz chyba o tej porze spać. Jutro będzie znów to samo, spojrzał splunął gdzieś pod bramą. Rozbił skrzypki, już nie będzie grał.
Korale, żeby to jest teraz stanie na te korale. Perły. Uwielbiam Ale i Warszawa jest coraz lepsza.
Ale ich jest dużo!
Czy to był taniec, czy to był spektakl?
Zespół Pieśni i Tańca Warmia pożegnał się z Państwem, bo to był już ostatni występ. Dziękujemy bardzo serdecznie gospodarzom tego wyjątkowego wydarzenia, bo gdyby nie Zespół Pieśni i Tańca Warmia, gdyby nie Stowarzyszenie Zespół Pieśni i Tańca Warmia, to nie byłoby tych spotkań. I dziękujemy Państwu za obecność.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Aż trudno uwierzyć, że to był jedynie konkurs tańców.
Gdzie wy idziecie?
Takiej formy konkurs tańców nie ma chyba nigdzie w kraju. Panie Mariuszu, pan częściej niż my bywa. Nie ma takiego drugiego konkursu tańców, bo nie ma drugiego takiego miejsca. Olsztyn jest tanecznym miastem. Nie ma drugiego takiego zespołu jak Zespół Pieśni i Tańca Warmia.
Dziękujemy Państwu za rodzinną atmosferę i cóż, do zobaczenia w przyszłym roku. Do widzenia.
Miejmy nadzieję.
A ja w imieniu organizatora bardzo serdecznie dziękuję Państwu. Państwu przede wszystkim, którzy mimo niedogodności aury jesteście z nami. Jesteście naszą kwintesencją bycia. Dziękujemy Wam ślicznie.